Daj łapkę.
Też i siadamy go.
Nie, już dzisiaj nie wsiadamy.
Nie, ten jest fajny. Siadamy go, tato. Tato.
Nie, tego go nie wsiadamy go.
Siadamy go.
Nie, nie wsiadamy go.
Ten zatrzyma je. Je. To to siadamy go.
A już ja raz dzisiaj jechaliśmy. O, takiego nie widzieliśmy. Polonia Restituta. To jest jakiś marszałek. To jest jakiś nowy.
A tramwaj.
Tak, słuchajcie, jedzie tramwaj.
A to zamieni światełko.
Co zrobimy?
Zamieni światełko.
Z- zdejmiemy światełko? Zamieni światełko. Nie, to nie ten, co zamienia światełko.
Ja tak.
No, ale zobacz, ma zielone światełko, będzie jechał do przodu.
A tutaj kaka.
Biało-czerwony. No i pojechał.
A to lody.
Co się stało?
Lody.
Głodny?
Lody.
Lody? To jedziemy do domu na lody.
A to